Witajcie, kochani. Dzisiaj ukazał się nowy vlog, który nagraliśmy. Czekajcie, bo nie wiem, czy jesteście za blisko. Wszystkie moje syfy widać na twarzy. No tak, więc dzisiaj leci już nowy vlog chyba od 2 godzin, jak ja tutaj siedzę i to nagrywam. Jestem w pracy, czytam książkę, zaczęłam Arabską żonę, więc czytam książkę, ale powiem Wam, że od dłuższego czasu dzwoni cały czas do mnie numer prywatny i już tyle razy mówię, że wejdę na Play i go tam zablokuję, te numery prywatne, ale wiecie co, jakoś mi jak przychodzę do domu, to mi to wylatuje z głowy, ale i to już wiecie co, od jakiegoś czasu, no nie wiem, parę tygodni, 2, 3, 4. I wyobraźcie sobie, że wczoraj mówię tak, no już cholera jasna, no ile można. I odebrałam ten numer, ale było tylko pi, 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 pi. I pierwsza moja myśl, że ciekawe, czy mi to przypadkiem nie zażarło. Wiecie, na abonament mi się nie nabiło, ale na szczęście nie. I dzisiaj już właśnie teraz mi się to przypomniało, <laughs> dlaczego do tego dążę. Bo cholera jasna, znowu dzwoniło. I dzisiaj przyjdę do domu i muszę te numery prywatne zablokować, bo już wiecie, często do mnie dzwonią jakieś numery komórkowe. Ja mam telefon na firmę, więc to też, ale ja wiem, że na przykład do mojej teściowej też dzwonią numery komórkowe, czy takie, wiecie, stacjonarne. Wtedy ja je sprawdzam na internecie i od razu w telefonie je blokuję. Niestety numerów prywatnych nie mogę zablokować w telefonie, więc muszę to zrobić na stronie 24 Play. Co jeszcze? Fajna funkcja jest na Instagram Live. I wiecie co? I chciałam sobie to włączyć. Mam aktualizację zrobioną, ale niestety mam tą ikonkę z lewej strony u góry, ten aparacik, ale u mnie tam na żywo transmisji niestety nie ma, więc nie wiem dlaczego. Nie umiem tego. Dziewczyny właśnie mi tam pisały, żebym zrobiła aktualizację. Ja mam aktualizację zrobioną, nawet ją dzisiaj, <laughs> że tak powiem, poprawiłam i zrobiłam jeszcze raz, ale niestety, tak jak mówię, już wcześniej miałam u góry ten aparacik, ale nic to nie dało. Więc nie wiem. No, więc tak, jestem bardzo zdenerwowana tymi telefonami, bo wczoraj, no i właśnie wiecie co, robiłam obiad i ten numer dzwonił, mówię, a potem to zablokuję, a była obiad, robiłam kolację, a była godzina, nie wiem, koło 20. No wiecie co, o 20 godzinie, no to już jest lekka przesada. Każda pora dnia i nocy jest dobra na dzwonienie. No ale tak jak mówię, odebrałam raz i nikt się tam nie odezwał.
Coś jeszcze Wam chciałam powiedzieć. Coś Wam chciałam powiedzieć, że zjadłam całe opakowanie sushi z Biedronki. Zostały tylko patyczki. To jest te sushi, zaraz Wam pokażę. Nie wiem, czy to będzie widać, a tu są jeszcze resztki sosu sojowego, nie chcę go wylać. To jest takie sushi, wiecie, one było za 9,90, teraz jest za 14,90 w normalnej cenie. Jest chyba 15 kawałków. No nie jest to jakieś, wiecie, tak jakbyście poszli do restauracji i tam zjedli sushi. No nie jest. Ale jakoś mi to smakuje i sobie kupiłam. I tyle w tym temacie. I do tego kupiłam sobie soczek marchewkowy. I powiem Wam, że nie wiem, czy to był dobry pomysł, czy reszty wieczora nie spędzę w kiblu, ale mam nadzieję, że nie. Bo to by było. To bym się załatwiła jak ta leluchna. Kurczę, wczoraj leciałam specjalnie, mamy taki... U nas są 3 cukiernie. U nas na osiedlu. I uwierzcie mi, że w żadnej z tych cukierni nie dostaniecie dobrego pączka. Wszystkie są takie jakby nadmuchane, obrzydliwe są te pączki, są niedobre. A w sklepie, gdzie jest wszystko, jest jarzyniak, spożywka, wszystko jest, tam mają taką wydzieloną strefę, gdzie mają alkohol i mają tam lodówkę, gdzie trzymają ciasta właśnie, znaczy lodówkę, taką witrynę, gdzie trzymają ciasta, pączki i tak dalej. I tam są najlepsze pączki na świecie. Wiecie, one są takie lacie rozjechane. O, i wczoraj specjalnie po pracy leciałam tam na połamanie nóg, żeby kupić właśnie sobie pączka. Ale zobaczyłam tego pączka jak świnia niebo, bo nic tam nie było. Już. Dobra. Patrzcie, na czym wy stoicie, znaczy nie na czym stoicie. I wracając do tego, <laughs> to właśnie mam tutaj podróbkę Aqua, jak to tam, coś tam. I powiem, że ten zapach jest taki, chociaż ja używam La Vie Belle, czy tak? La Vie Belle, chyba tak, nie? To z Lancome. I zapach po prostu uwielbiam, uwielbiam. I jeszcze jeden perfum używam, który jak byłam 2 lata temu w Anglii, mój brat mi kupił w The Body Shop. I to jest Pokażę Wam w domu. Takiej fioletowej butelce i cholera, u nas ta butelka jest inna i wydaje mi się, że zapach też jest inny. Ale no, wracając do tego, to jest oczywiście podróbka z Sensi, <laughs> ale pachnie tak, wiecie, używam jej do wypsikania tutaj pomieszczenia, jak przychodzę. No, kto tam przerwał? Przerwał nam pan, który był sobie odebrać paczkę, bo wyobraźcie sobie, ja tutaj mam punkt UPS i mamy tutaj 3 lata będzie? Chyba będzie, jak mamy 3 lata UPS-a. Chyba tak. To powiem tak, że kurierzy to się zmienili, z kurierów to już tutaj było, no nie wiem, jak jeden pracuje zawsze miesiąc, to jest chyba góra. Więc jak ja sobie spisuję numery telefonów od kurierów, to teraz już po prostu ich nie spisuję, bo bym miała w telefonie więcej UPS Kurier 1, 2, 3, 4, 5 niż znajomych. Więc kontaktów, które naprawdę potrzebuję. No i zdarza się tak. I teraz oczywiście mamy znowu, dzisiaj jest nowy kurier i przywiózł nam paczki. I teraz słuchajcie, ja wiem, że ja jestem punktem UPS Access Point, ale cholera jasna, jak ktoś zamawia sobie paczkę do domu i czeka na tego kuriera, a on przywozi te paczki tutaj i ma to w dupie, nawet nie pójdzie i nawet nie zadzwoni. Właśnie teraz ten pan, który tutaj był, mówi, że on zamawia bardzo dużo paczek i czasem mu się zdarza zamówić paczkę przez UPS. I mówi, że siedział w domu i mieszka na parterze. Wyobrażacie to sobie? Ja <laughs> rozumiem. I miał taką paczkę. I ten kurier, czekajcie, bo za chwilę nam zaś ktoś przerwie, właśnie, nie? I ten kurier ani nie zadzwonił, ani nie zaklupał, ani nie wiem, ani nie zadzwonił nawet telefonem. I ten pan specjalnie tutaj musiał przyjść po tą paczkę, żeby ją sobie odebrać, gdzie czekał w domu na nią, bo zamówił kurierem, więc myślał, że kurier przyjdzie do domu. Więc tak, wiecie co, ten pan akurat mieszka blisko, ale są tacy ludzie, którzy mieszkają na przykład ode mnie jakieś, nie wiem, 3-5 kilometrów i na przykład nie mają aut i albo tutaj muszą dojechać tramwajem, albo muszą dojechać, albo muszą dojechać autem, albo muszą przyjść pieszo. I ostatnio miała babka, przyszła paczka z Niemiec i to naprawdę była taka paczka, że ja nie umiałam jej ściągnąć z lady. A ta pani wysłała swojego chłopaka po tą paczkę i on przyjechał tramwajem. Wyobrażacie to sobie? Jak zobaczył tą paczkę, to jego mina była bezcenna. Żałuję, że go nie nagrałam. No, ale właśnie wracając do tego, że ja nie wiem, te firmy kurierskie się jakoś opuszczają, jak nasze poczty.
Ja wysłałam kartki na święta, a dostałam dwie kartki na święta. Masakra po prostu z tą pocztą jest. To jest... Nie, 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 przepraszam, nie skłamałam, nie dostałam dwie. Dostałam raz, dwa, trzy. Good. W tym jedną od moich rodziców. No, dobra. Jezus Maria, idę po te, mam nadzieję, znaczy jeszcze nie idę, która to jest godzina, ale zaraz pójdę po pączki. Mam nadzieję, że będą pączusie. Trzymajcie kciuki. Witajcie kochani w sobotę. Ja jeszcze w stroju nocnym, ale ja już byłam rano w sklepie o 7:00, zrobiłam zakupy, więc tylko się teraz przebrałam. Znaczy, jak przyszłam, to się przebrałam. Oczywiście u nas burdel pełnym tym, choinka schowana, choinka schowana. Tutaj zostały lampki, a tu jest choinka do wyniesienia do piwnicy, która musi na pewno nabrać mocy urzędowej, wiecie, zanim wyjdzie stąd. Tutaj wszędzie jest burdel. On, ty, co to? A to nie ma fokusa? No co tu takiego się stało? On od wczoraj źle się czuje. I robi to i to. I nie wiem, co mu się stało. O tobie mówię i nie rżnij głupa. Toficzku. Co to, boli Toficzka coś? Boli Toficzka coś? Boli. No, może i boli. Tutaj, zobaczcie, jak tutaj wygląda. Teraz pościągałam pranie. Tutaj są kuby rzeczy, które trzeba gdzieś wynieść, bo są na niego za małe. A ja robię sobie śniadanie. A na śniadanie tosty z jajkiem w środku. Dzisiaj na obiad chili con carne. Mój mąż robił sobie tosty, złamał mi toster. Nie wierzę. Nie wierzę. A to jest ten mój toster taki z Lidla 3 w 1. Gofrownica, grill i toster. Dobra. Więc ja idę sobie robić jeść. I potem się jeszcze do Was odezwę. 5 minut mnie nie było, bo próbowałam coś z lampkami zrobić. I przychodzę, a on z moim śniadaniem. Co ty tam robisz? Przepraszam, że się zapytam. Co ty robisz przy moim śniadaniu?
I taki duży napis.
Tofi.
Mogę to zjeść.
No. Co ty robisz przy moim śniadaniu? Nie rżnij głupa. To nic nie da. Gdzie był ten taki stwór, co miał te uszy tak do dołu? Nie Gwiezdne Wojny, co to było?
No to jest ten, Star Wars. To jest ten.
Mistrz Yoda, Yoda. To jest Yoda, co ma tak.
Nie, nie Yoda, mi chodzi o tego takiego z tymi takimi oczami. Władca Pierścieni on był.
A chodzi ci o tego!
No nie wiem właśnie, o kogo mi chodzi. Co ty, tego ma tak uszy do tyłu. Co ty robisz przy moim śniadaniu? No? Co ty robisz? Nie rżniemy głupa, to nic nie da. I nie udawaj, że ci się chce spać, bo nie uwierzymy. Złodziej pączków. Zrobiliśmy pączki. Tu mojego męża kawa, moja. W kubeczkach od mojej siostry z Ikei. No czekajcie, bo nie słychać. I pączki, które zrobiliśmy z serka, takiego z wiaderka, z sody, z proszku, z mąki, z 3 jajek. No i chyba wszystko. A ten złodziej chciał przed chwilą to ukraść. Ty złodzieju. Ty złodzieju. Ty złodzieju, ty złodzieju. Au, au. Au, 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 au. Nie rób, złodzieju. O. Ała. Buziaki. Zacznę? To idziemy dalej jeść.